Dzień dobry, nazywam się Kasia Wierzbicka, piszę książki dla dzieci. Już niedługo w wydawnictwie Pactwa ukaże się moja książka Nikt nie widzi słoni. Zawsze marzyłam o tym, żeby pisać. To było moje największe marzenie dzieciństwa, żeby zostać autorką, ale jakoś bardzo długo nie wierzyłam w siebie na tyle, żeby spróbować. I dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku spróbowałam swoich sił w konkursie Piórko Biedronki. Napisałam wtedy bajkę dla dzieci. No i niestety nie udało mi się nawet przejść do drugiego etapu. Myślałam przez moment, że no to taki moment, żeby zrezygnować z marzeń, że rzeczywiście nie ma sensu próbować dalej. Ale jakoś tak coś mnie tknęło i w następnym roku napisałam kolejną bajkę, wysłałam już bez większych nadziei na sukces. I o dziwo okazało się, że udało mi się wygrać. I moja książka ukazała się właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku o królewiczu, który się odważył. W dwa tysiące dwudziestym roku ukazała się moja powieść dla dzieci świąteczna Elf do zadań specjalnych. No a w tym roku właśnie czekam z niecierpliwością na premierę mojej książki Nikt nie widzi słoni. Uwielbiam tworzyć swoje własne historie, one się tak pojawiają w mojej głowie. Czasem zaczyna się od tego, że przychodzi do mnie jakiś bohater i właśnie wymyślam dla niego fabułę, a czasem jakieś, pojawia mi się takie jakby wydarzenie, które bardzo chcę opisać. I jest to strasznie przyjemne uczucie, kiedy można te swoje historie, kiedy można się tymi historiami podzielić z innymi. Nikt nie widzi słoni jest dla mnie bardzo ważną książką. Chciałam w niej opowiedzieć o akceptacji, o tolerancji, o tym, że nikt nie jest idealny, że nie musimy się zmieniać, aby się koniecznie przypodobać innym, że lepiej jest się koncentrować na swoich mocnych stronach niż na wadach, bo każdy ma jakieś wady, tudzież słabsze strony. Kiedy byłam na urlopie macierzyńskim, zaczęłam prowadzić bloga Matka Roku. To było takie moje miejsce, aby wyrzucić z siebie różne macierzyńskie frustracje i trochę popatrzeć z przymrużeniem oka na swoje perypetie jako matki, ponieważ no, macierzyństwo okazało się dla mnie wyzwaniem. Nie wszystko jest takie perfekcyjne i urocze, jak czasem się widzi w mediach społecznościowych. Po prostu miała, czułam taką potrzebę, aby przedstawić to w taki bardziej naturalny sposób i właśnie z przymrużeniem oka. Więc na początku ten blog y, zawierał dużo opowiadań na temat moich dzieci i moich przygód jako matki. Teraz zamieszczam tam felietony, dużo recenzji książek, y, które mi się spodobały, takich polecanek, wywiady z ciekawymi ludźmi.
Bardzo lubię to moje miejsce w sieci, bo to jest takie moje, gdzie mogę właśnie napisać o wszystkim, co mnie poruszyło w jakiś sposób, czy co mi się spodobało. Ja piszę wtedy, kiedy tylko znajduję chwilę czasu. Gdybym czekała na wenę i taki święty spokój w domu, to nie napisałabym chyba ani słowa, bo y, pracuję jako nauczycielka, y, po południu opiekuję się moimi dziećmi, więc zdarza mi się pisać w trakcie kłótni rodzinnych, zabaw z dziećmi. Y, Przerywam co chwilę, żeby podać jabłuszko, gruszeczkę, soczek i zabawkę z górnej półki, więc no, piszę kiedy mogę. Wydaje mi się, że w dzisiejszym świecie dzieci żyją poddane pewnej presji bycia idealnymi. Bardzo dużo się od nas oczekuje, że właśnie będziemy ładni, inteligentni, będziemy odnosić sukcesy. I właśnie wydaje mi się, że dobrze jest, żeby na rynku pojawiało się jak najwięcej książek mówiących o tym, że nikt nie jest idealny, żeby koncentrować się na swoich mocnych stronach, żeby lubić siebie takiego, jakim się jest. Bardzo lubię czytać książki z moimi dziećmi, ponieważ widzę, jak to buduje bliskość między rodzicami i dziećmi, jak wzbogaca słownictwo, rozwija wyobraźnię, zdolność logicznego myślenia. No i przede wszystkim to jest ogromna frajda. Jestem zaangażowana w promocję czytelnictwa wśród najmłodszych właśnie i na moim blogu, i jako nauczycielka przedszkolna. Staram się znajdować właśnie na rynku takie perełki czytelnicze. Na szczęście w tym momencie naprawdę wychodzi mnóstwo wspaniałych książek dla dzieci. Wydawnictwo Pactwa poleciła mi moja znajoma internetowa. Napisała do mnie, że właśnie powstało niedawno takie bardzo fajne, nowoczesne wydawnictwo, które wydaje przepiękne książki dla dzieci. Kiedy w moje ręce wpadła książka Tu, tu, tu odkrywa niezwyczajność, to od razu się nią zachwyciłam. Bardzo ciekawe treści, pięknie wydana, więc postanowiłam spróbować swojego szczęścia i wysłać swoją opowieść. Mam nadzieję, że książka Wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Do zobaczenia na live'ie premierowym.